Pierwsza część konferencji po meczu Ślęza Wrocław, Pszczółka Lublin, trener Arkadiusz Rusin, Dominique Wilson. Panie trenerze, proszę o kilka słów komentarza.
Gratulacje dla zespołu z Lublina. Gratulacje dla Krzyśka, bardzo dobra robota. Ja mogę tylko na wstępie przeprosić kibiców za naszą postawę i za to, jak to wyglądało z naszej strony. Różnica klas w podejściu do meczu, w energii, w zaangażowaniu i to było najbardziej widoczne, kiedy nie idzie w ataku, a my do przerwy mieliśmy bardzo słabą skuteczność, to trzeba te wszystkie rzeczy nadrabiać małymi sytuacjami w defensywie. To bardzo dobrze realizował dzisiaj zespół z Lublina, który był aktywny na piłce, który był aktywny na naszym pierwszym podaniu, praktycznie ograniczyli nam jakąkolwiek możliwość penetracji do kosza, a my tylko tak naprawdę byliśmy tłem do dobrej gry Lublina w dzisiejszym spotkaniu.
Dziękuję. Dominique, a few words about the game, please. Dominique, a few words about the game, please.
I mean, we just can't start off with the first quarter giving a team so many points. It's hard to come back from it. I mean, we're a better shooting team. Of course, we have worse games where we shot it bad, but I think we became aggressive too late. Yeah, that's really it. I mean, we shot our own selves in the foot. We have to be aggressive from start to end, really.
Gotowi?
Już zaczynamy, tak?
Tak, druga, chwilka, chwilka. Druga część konferencji po meczu Ślęza Wrocław, Pszczółka Lublin. Pan trener Krzysztof Szewczyk, Aleksandra Kuczyńska. Panie trenerze, najpierw kilka słów komentarza.
Znaczy niezmiernie cieszymy się z tego zwycięstwa. Przyjechaliśmy tutaj bez trzech graczy, w tym bez Smalls i Jakubcowej, które są dla nas kluczowe i bez Kurach, ale powiedzieliśmy sobie z dziewczynami przed meczem, że to nie jest ważne. Ta liga już w tym roku pokazała, że takie osłabienia to może nie tyle nic nie znaczą, co nie przesądzają o porażce, bo i Ślęza wygrywała w osłabieniu, Gorzów ostatnio wygrywał, tak więc dzisiaj my to zrobiliśmy. Nie będę ukrywał, że spodziewałem się tak łatwego meczu, bo był łatwy. Myślę, że zagraliśmy z większą energią od Ślęzy, z większym zaangażowaniem. Mieliśmy 24 asysty, dobrze dzieliliśmy się piłką, graliśmy zespołowo i z tego się bardzo cieszę. Jeszcze raz gratulacje wielkie dla dziewczyn.
Dziękuję bardzo. Aleksandra Kuczyńska.
Tak jak trener powiedział, byłyśmy bez trzech zawodniczek, ale przyjechałyśmy tutaj z dobrym nastawieniem, właśnie dobrą energią. Grałyśmy bardzo drużynowo i był dobry defense, dzięki czemu zrobiłyśmy przewagę i tak naprawdę kontrolowałyśmy ten mecz. Zagrały dzisiaj wszystkie zawodniczki z naszej drużyny, dlatego bardzo się cieszymy.